Cześć, witam Was. Jestem i jedziemy z Imagination, life is your creation.
Imagination.
No i
Wam. I my kochamy to po prostu. Dobra, wezmę jeszcze raz, żeby nie było. Ale to jest fajne, Boże, ja umrę za chwilę. Dobra, tak, wejdziemy na... No Boże, gdzie? Co ja robię? Miasto filmów, kluby. I wejdę w mój klub. Jaki kanał? O, już piszę, bo ostatnio zmieniłam nazwę, żeby było fajnie. O, dostałam growo! Dziękuję bardzo, pozdrawiam Pianka 9800. Cześć, ja dla was. Dobra, fajne, fajnie. Okej, raz, nie. Raz, 3, 4, 5, 5 osób tylko. Hej, it! No pozdrawiam, już pozdrowiłam. A teraz proszę was, bądźcie w moim klubie. Bardzo was proszę. Jeżeli jeszcze nie jesteś, to wchodź na ten klub. Wchodź! Roki. No dawno i tu nie było. Nagrywam na tym tygodniu VIP Start Look. No, napiszemy hej it. Hej it ty. Pozdrawiam. Dobra, nie, żeby was nie zanudzić, to puszczę muzykę. Poczekajcie chwilę. Dobra, puściłam wam muzykę, żeby tak nie było smutno. I tak, mam nadzieję, że ona mnie pozdrowiła. <gasps> Dobra, nieważne, jeżeli zgapiła, to tam mnie to nie obchodzi. <gasps> Miałam zrobić looka, Boże, zapomniałam. Boże, głupia ja. Look. Tu będzie 25, tak? Teraz to jest 25. 25. Unikaty. To są unikaty. Kocham was, ludziska. O mojego o, ona się przybrała. Pozdrawiam jeszcze raz, Queenie 18. Możecie zapraszać. Ona się będzie na pewno cieszyła. Oh, today. Dobra, jest. I w ogóle mam rolę w filmie. To ja, tak. Ona ma bardzo ładne ciuchy. Tak. Ona kupuje gazetki, nie? Tak jak ja. Ale ona jest ładna, naprawdę. No, ja polecam zapraszać. I te włosy dostała ode mnie.
To wygląda super. No, w ogóle fajna, bardzo miła. Wow, chcę to zobaczyć. Gotowa dziewczyna, gotowy chłopak. <laughs> Polubię. Tworzenie własnej movie star. Zdjęcia, wejdziemy w zdjęcia. Dawno nie byłam na... Hehe. Hehe. To piszę hehe, więc się śmieję, nie? Hehe. W całym tygodniu VIP Star na rok. Pakiet złoty. Ale fajnie. A ja bym też chciała. Ale ja miałam ostatnio VIP. Mój rysunek. Ja też mam rysunek. Life is... O nie, skończyło się. Kurczę, poczekajcie chwilę. Dobra, puściłam. <laughs> Oglądamy dalej. Pozdrawiam Show 2006. To właśnie na Musical.ly zadałem pytanie. Mam Musical.ly, tak. O Boże, mój moment. <laughs> Ale mam super pomysł, żeby Pikachu tam było takie narysowane, a ty ja tutaj stąd zrobię. Fajne to będzie. Ja lubię Pikachu, kocham po prostu. To jest. Nie wiem, ja wiem, że brzydko śpiewam. Ja bardzo lubię śpiewać. Ale śpiewam brzydko. Tylko, że nie, no, tylko, że lubię. <laughs> To jest mój problem życiowy. A mi to chyba nie wyjdzie tak ładnie. Ja nie wiem. Wiem, z napisu.
Dobra, nie wyszło mi. Dobra, to do kolejnego odcinka. Pa! O Boże, nie rozłączam się. A, pa!